Witam, witam z ptasiego zakątku. Otóż co dziś do mnie przyjechało, to kurczaczki silki. Jest ich osiemnaście sztuk. Dwutygodniowe. Mam nadzieję, że się wychowają wszystkie. Zazwyczaj nie było z nimi problemów w ubiegłych latach. Różne kolory. Na razie siedzą pod lampą. Ale dobrze, bo jeszcze lato w pełni. Ciepło na dworze. A może szybko będą dorastać. Już jedna skrobie. Ciekawskie. Także pozdrawiam, miłego oglądania.